Dzień dobry Państwu. Witamy w kolejnym odcinku cyklu Wybierz kierunek Solidarność. Dziś i moim, i Państwa gościem jest pan Paweł Rafalski, który jest przewodniczącym Organizacji Międzyzakładowej NSZZ Solidarność Pracowników Oświaty Ziemi Puławskiej.
Witam Państwa.
Dziś porozmawiamy o problemach w oświacie, o tym, z czym zmagają się nauczyciele i pracownicy szkół. Ale zanim do tego przejdziemy, to ja chciałabym Pana tak prywatnie, osobiście dopytać, co skłoniło Pana do tego, żeby podjąć się przewodzenia organizacji związkowej, żeby zostać liderem związkowym.
W związku jestem w sumie dosyć niedługo, bo 5 lat i właściwie można powiedzieć, że szedłem jak burza w jakimś sensie, bo od momentu wstąpienia do związku w niedługim czasie były wybory na tą kończącą się aktualnie kadencję i zostałem członkiem zarządu naszej organizacji. I w trakcie trwania naszej kadencji wieloletni przewodniczący awansował, objął funkcję kierowniczą i były wybory, które miałem propozycję, żeby startować. Nie bez wątpliwości, ale podjąłem się tego ryzyka i wygrałem. To był rok 2019, czyli 3 lata mojej kadencji to jest okres dosyć trudny, bo i pandemia, i inne wydarzenia. No i zamierzam dalej kandydować. Także to była te pierwsze 3 lata taka szkoła związkowca, prawa i terenu, jakie są problemy w poszczególnych placówkach, kontakty z samorządowcami. Także uważam się, że <laughs> przeszedłem taki przyspieszony kurs i chrzest bojowy.
Chrzest bojowy. <laughs> Tak, teraz już może Pan...
<clears throat>
A właśnie, bo mówił Pan, że nie bez wątpliwości, czyli jakby zastanawiając się, czy rzeczywiście tę funkcję objąć, więcej tych wątpliwości było, czy jednak więcej nadziei na to, że można coś zrobić, można jakoś poprawić sytuację pracowników oświaty w pańskim...
Tak. Znaczy tak, powiem tak. Oczywiście byłem osobą młodą, <laughs> nadal jestem młodą i w sposób naturalny rodziły się wątpliwości też, jak będę postrzegany w środowisku, wśród związkowców, ale też wśród pracodawców. To jest jedna rzecz. Zresztą kto by się nie bał, tak? To jest jednak jakaś nowa funkcja, nowe ryzyka, odpowiedzialność. Z innej strony natomiast jestem nauczycielem i lubiłem to, co robię. Miałem klasę, gdzie byłem wychowawcą, a to wiązało się w naszej organizacji przynajmniej z podjęciem decyzji odejścia na tak zwany, może nie tyle urlop, co urlop związkowy, czyli objęcie pracy związkowca, tak?
I to były decyzje takie dosyć niełatwe. A życie zweryfikowały, pojawiły się różne sytuacje, z którymi sobie dobrze radziłem, inne były nie do rozwiązania, bo tak też w życiu jest, ale zawsze podchodziłem do mojej pracy odpowiedzialnie.
Właśnie, mówi Pan o tych sytuacjach czy jakby zakończonych sukcesem i nie do rozwiązania. Proszę powiedzieć, co jest takiego, co zapamiętał Pan może, czy kojarzy się Panu z największym Pana sukcesem na tej, powiedzmy niedługiej, ale jednak drodze lidera związkowego?
Sytuacje były różne. Za sukces, chociaż nie zawsze sukces jest, że tak powiem, jednoznacznie w 100% taki, jakbyśmy chcieli, ale w jednym z zakładów pracy mieliśmy problem z pracodawcą, który mobbingował, stosował czy odnosił się z wyższością do pracowników obsługi, czyli pań sprzątających, zarzucał jednemu z pracowników bycie na ty z nauczycielem, znaczy nauczyciela z panią sprzątającą. Ostatecznie sprawa otarła się o sąd, bo ta osoba tak mobbingowana została zwolniona, ale oskarżona o to, że użyła siły przeciwko innemu pracownikowi. Czyli dostała wilczy bilet, zwolnienie z pracy dyscyplinarne. No i nasza organizacja związkowa, nasi prawnicy podjęli się walki o dobro tej osoby. I ta osoba wygrała i tak pokazała, że ta niezniszczalna dyrekcja, niezatapialna, w pewnym sensie się skompromitowała i w końcu odeszła na emeryturę z taką łatką może, że jednak
Coś było nie tak, prawda?
coś było nie tak w tym traktowaniu pracowników. Przykra sprawa. Natomiast <clears throat> ta osoba zostawiona sama sobie w pojedynkę, no co mogłaby zrobić, tak? Jako osoba, która sprząta, to też o małych dochodach, nie wynajęłaby prawnika, nie mogłaby walczyć o swoje. Z zwolnieniem z pracy dyscyplinarnym, no to trudno sobie wyobrazić znalezienie pracy. No i w takiej sytuacji, co prawda tak, sprawa o tyle została wygrana, że jej stosunek pracy został, jej świadectwo pracy oczyszczone, natomiast z pracą były jakiś czas problemy, ale no pomogliśmy, gdzieś w jakieś miejsce się zahaczyła, potem zmieniła na inne miejsce, no jakoś, prawda, wyszła na prosto. No pytanie, gdyby była sama, pozostawiona sama sobie. Ale była dosyć sytuacja naprawdę perfidna, bo ta osoba kończył się jej stosunek pracy za kilka dni, więc mógł ulec rozwiązaniu na przykład po prostu, tak, a to nie wystarczyło.
Rozwiązaniu.
Był jakiś konflikt ewidentnie. Nie mówię, że bez winy była ta pani, może jakoś zawiniła, nie wiem w jaki sposób <laughs> Ale...
No ale najważniejsze jest to, że okazało się, że rzeczywiście miała rację. To po pierwsze, a po drugie myślę, że też dosyć istotnym elementem w tej całej sytuacji jest to, że był ktoś, kto mógł jej pomóc i kto jej pomógł.
Tak.
Bo to też jest pewnie niełatwe dla osoby, która jakby ze strony pracodawcy doznaje właśnie takich szykan, mobbingu, jeśli nie ma się do kogo zwrócić. No bo tak jak pan mówi, no ciężko też sam, czasem człowiek nawet nie ma świadomości, że coś się dzieje nie tak i powinien tej pomocy szukać, prawda?
Tak. Mhm.
A w momencie, kiedy jest obok związek zawodowy, no można przynajmniej dopytać, czy ta sytuacja, która mnie jakoś tam spotyka, jest zgodna z prawem i z obowiązującymi kanonami, czy też nie, przynajmniej tak mnie się wydaje.
Oczywiście są też mniejsze sukcesy, które się wydają małe, ale jednak budujące, ponieważ, no nie wiem, ludzie od lat nie mogli się doprosić czy zweryfikować, jakie są regulaminy chociażby Funduszu Świadczeń Socjalnych, co im się należy. A gdy związek pojawiał się w szkole, to nagle te tematy, które były tabu do tej pory, no jednak wychodziły na jaw i po prostu no, ludzie nawet nie mają świadomości, że mają wgląd do pewnych dokumentów, tak? Że im się coś należy, że mogą o coś wnioskować. Latami mają umowę w sposób bezprawny. Na nauczyciele to akurat <laughs> jesteśmy już przyzwyczajeni do kodeksu pracy. Nauczyciele mają kartę nauczyciela, więc takie szczególne traktowanie, ale z mocy prawa powinien nauczyciel mianowany być zatrudniony przez mianowanie. Dyrektorzy latami przedłużali umowy na jakieś okresy, albo po prostu umowę na czas nieokreślony. Ona nie jest równa umowie zawartej poprzez mianowanie, bo daje wiele przywilejów taka umowa. I wiedza, związek to jest wiedza i to jest też pomoc, pomoc prawna, wsparcie nawet, tak? Możliwość zwrócenia się do kogoś. Także tych sukcesów tak naprawdę jest sporo i może na sukces to składa się wiele małych, codziennych sukcesów, że udało się coś w jednym czy w drugim miejscu zrobić i to gdzieś ta informacja, wydaje mi się, że krąży, bo kropla drąży skałę. Jakieś, wydawało się, że błahe z pozoru sprawy, takie codzienne, a ktoś mówi, kurczę, ja nie wiedziałem, że tak można, że dyrektor musi to zrobić, że można, nie wiem, mieć stosunek chroniony, bo już bałam się, że już nie będę pracować. Albo, no właśnie, tak. I to potem gdzieś pocztą pantoflową krąży.
Myślę, że pan tu bardzo ciekawą rzecz podniósł i podkreślił, że właśnie ta działalność związkowa, ta codzienność związkowca, lidera związkowego to nie są takie wow, wielkie rzeczy, to są takie drobne kroki, które powodują, że Dzień po dniu, tydzień po tygodniu pracownik odczuwa, że coś drgnęło, coś się zmieniło na lepsze.
Mhm.
I pewnie to jest właśnie ten największy sukces, żeby te kolejne kroki wykonywać.
To jest taka praca u podstaw, praca no, organiczna, <laughs> można powiedzieć, tak jak kiedyś w XIX wieku, bo naprawdę dużo, znaczy uzwiązkowienie, ja bym powiedział, że jest ogólnie, zależy od zakładu pracy jeszcze szkoły, ale w oświacie albo jest nie za duże, dużo ludzi uważa, że po co mi w ogóle związek, albo też dużo osób jest w ZNP, tylko w ZNP różnie bywa. Dużo osób się zaczyna skarżyć jednak, że tam jest pewna skostniała struktura i niekoniecznie związek ingeruje tam, gdzie na przykład dyrektor jest zaprzyjaźniony, wolą nic nie zrobić czasami i wtedy pojawia się nasz związek, który przychodzi z pomocą i otwiera ludziom oczy na to, że jest jakaś alternatywa na przykład, tak?
Przerwę panu na chwilę, bo bardzo ciekawą kwestię pan podniósł. Tego, że właśnie ludzie jakby, nie wiem, obawiają się, mają jakieś wątpliwości, czy do związku przystąpić. Pan jest młodym człowiekiem. Tę drogę związkową pan tak naprawdę dopiero rozpoczyna, ale z zapałem.
Mhm.
Proszę powiedzieć, co by pan powiedział takiej osobie, która dzisiaj waha się, czy do związku przystąpić, czy się zaangażować, czy w ogóle w to wchodzić? Jakby pan rozwiał jej wątpliwości?
To u nas trochę brakuje. Wiem, że na Zachodzie, nie wiem, czy to były Stany Zjednoczone, no chyba Stany Zjednoczone są dobrym przykładem, że osoba, która przychodzi do pracy, to od razu <clears throat> jest zaznajomiona ze wszystkimi organizacjami, które działają. Niekoniecznie to są organizacje związkowe, tak? Ale inne, które działają na terenie zakładu pracy. I jest mówione, dzięki związkom w naszej pracy uzyskaliśmy to, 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 to i tamto. I tego troszeczkę wydaje mi się, że brakuje, bo tutaj to jest główna odpowiedzialność spoczywa jednak na tych osobach, które są w danym zakładzie pracy. Natomiast <clears throat> ja bym uświadamiał w ten sposób, że samemu nic się nie zdziała. Nie ma relacji, znaczy jest relacja, stosunek pracy między pracodawcą i pracownikiem.
Pracodawcą?
Ale tak naprawdę w jaki sposób jest na przykład realizowany fundusz socjalny, kwestia społecznego inspektora pracy, to też jest kwestia związkowa, tak? Jakie są warunki pracy w miejscu pracy. Jeśli trzeba zwrócić uwagę czasami dyrektorowi, czy uzyskać jakąś informację, to też osoba pojedyncza tego nie zrobi. Tutaj ustawa o związkach zawodowych daje taką czy inną możliwość. To jest generalnie związek zawodowy dla dyrektora może być partnerem i może mu też pomagać w wielu kwestiach, no ale niestety <laughs> jak ktoś jest bardzo oporny i no po prostu zwalcza czasami też związki, czy ludziom dokucza, No to do kogo się odwołać, tak? No można wynająć prawnika prywatnie, tylko że z doświadczenia wiem od osób, które robiły taki krok, to trudno o dobrego prawnika, jeśli chodzi o prawo pracy. Na rynku to raczej brylują prawnicy z prawa cywilnego, z innych kwestii, tam gdzie są pieniądze, tak? Jakichś budowlanych kwestii, spadkowych, no nie wiem, ale prawo pracy, owszem, no, ale w mniejszym zakresie. I to też często wychodzi na przykład w relacjach organ prowadzący, bo on zapewnia opiekę prawną na przykład dyrektorom szkół, a nasi prawnicy, no często to my wygrywamy, bo po prostu mamy no, lepszych prawników. <laughs> Co tu dużo mówić, reklama, ale...
Jakby podsumowując to, co Pan przed chwilą powiedział, myślę, że możemy śmiało postawić taki wniosek, że jeśli pracownik chciałby cokolwiek zmienić w swoim miejscu pracy, jeśli chciałby mieć wpływ na to, jak to miejsce pracy wygląda, no to w zasadzie nie ma innej drogi, tylko poprzez zaangażowanie się, poprzez wejście w strukturę związku zawodowego.
Tak. Tak. I najlepiej, żeby to jednak było co najmniej kilka osób, tak? Bo ilość tutaj jednak też odgrywa rolę, tak? To już nie będę wchodził w szczegóły prawa, tak? Ale to jest siła, tak? Razem możemy więcej, takie chyba hasło nawet było Solidarności, ale to jest prawda, tak? W pojedynkę niewiele, tak? Także to jest narzędzie, to związek zawodowy to jest takie ubezpieczenie <laughs> zarazem, ale to też jest narzędzie, którym się możemy posługiwać i pewne cele realizować. Bez tego narzędzia, no człowiek jako pracownik no nic nie zrobi. No chyba że chce całe życie gdzieś być z boku i się nie angażować, ale przyjdzie taki czas, mam nadzieję, <laughs> nikomu nie życzę, tak, ale że może się przydać.
Nie życzymy takich przygód
A poza tym to związek to jest też jakaś grupa ludzi, to są znajomości, poznaje się nowe osoby, bierze się udział w demokratycznych procedurach wyborczych, można gdzieś tak jak... No nie wiem, no jestem dobrym przykładem akurat tutaj, bo w 2017 roku, jakoś chyba w styczniu, wstąpiłem do związku, też w sytuacji takiej, ja wiedziałem, że Solidarność ma ciężko w moim zakładzie pracy i początkowo się nie angażowałem, ale jak już zaczęło się robić mocno nieciekawie, to zrobiłem ten pierwszy krok, ale jako zwykły członek. W ciągu 3 miesięcy były wybory, zostałem członkiem zarządu, a po 2 latach przewodniczącym organizacji, która liczy w tym momencie 228 osób, czyli no jedna z większych naszych oświatowych organizacji.
całej organizacji.
Nie największa, co prawda, ale jedna z większych. Trzecia bodajże chyba w tym momencie. Chociaż były czasy, że była pierwsza, no ale oświata też to ma do tego, tutaj jest nasza taka bolączka, że Kadra się już niestety troszeczkę <laughs> starzeje, a młodzi niekoniecznie rozumieją, tak? Starsi to zdążyli poznać przez te lata, że jednak związek się przydaje, a młodzi jeszcze tego nie doświadczyli, może <laughs> na ich szczęście, tak? I tutaj jest takie ogromne zadanie, żeby
Uświadomić, pokazać, jak to jest istotne.
uświadomić tych młodych, tak?
I myślę, że to będzie świetne podsumowanie naszej rozmowy.
Mhm.
Tak jak już wspomniałam, jak chcesz coś zmienić, chcesz mieć wpływ na to, co się dzieje w Twoim zakładzie pracy, musisz być związkowcem. I pan Paweł jest najlepszym przykładem tego, że tutaj nie ma ograniczeń ani czasowych, ani wiekowych. Każdy moment jest dobry, żeby do związku przystąpić i żeby podjąć działanie po to, żeby było nam lepiej. Dziękuję bardzo za uwagę.
Tak.
Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.